A teraz coś z cyklu Kreatywne Zabawy. Varian kreatywnie prezentuje własnoręcznie zrobioną grę Groźny Las. Zasady gry Groźny Las. Gra jest na dwie lub więcej osób. Najlepiej dla całej rodziny. Ruchy wykonujemy po rzucie kostką. Gdy wypadnie na kostce sześć, mamy dodatkowy rzut, który wykonujemy od razu i przesuwamy pionkiem łączną ilość oczek. Gdy staniemy na polu specjalnym, mamy pytanie ortograficzne lub matematyczne. Gdy udzielimy złej odpowiedzi, wracamy na swoje pole. Pola specjalne gry Groźny Las. Zielone koło to normalne pole, po którym możesz chodzić spokojnie. Niebieski znak plus to matematyka. Gdy źle odpowiesz na działanie, wracasz na start. Żółty kwadrat to ortografia. Pytanie z pisowni wyrazów R Z, Z z kropką, U otwarte, U zamknięte, samo H, C H. Poprawna odpowiedź przenosi, przenosi cię w inne pole. Brązowa kropelka to znak, że znalazłeś przejście, ale zły duch lasu pyta cię zasady ortografii. Jeśli źle odpowiesz, to stoisz dwie kolejki. Gdy dobrze odpowiesz, przechodzisz przez most. Różowe łezki oznaczają matma to podstawa. Są to pytania z dodawania i odejmowania lub mnożenia i dzielenia. Czerwony trójkąt to zaczarowana studnia, która pyta cię pięć razy z tabliczki mnożenia oraz pięć razy ortografii. Niebieskie łódki to pięć pytań z, or- z zasad ortografii. Kora Golluma. Gdy staniesz na którymś z tych pól, aby Gollum cię przepuścił dalej, musisz odpowiedzieć na ośmiu pytań z różnych dziedzin. Na przykład podaj przeciwieństwo słowa duży. Dla przypomnienia tabliczką mnożenia. Odśwież pamięć zasad ortograficznych. To zaczynamy grę!
Żółte pole. Pytanie ortograficzne. Jak piszemy słowo żaba?
Oczywiście, że rzecz z kropką. Żółte pole, pytanie ortograficzne. Jak się pisze chmura?
C H i U otwarte. Przechodzę dalej.
Bardzo dobrze, gratulujemy.
Zły duch pyta cię o ortografii. Po jakich spółgłoskach piszemy R Z?
R Z piszemy po spółgłoskach B, P, D, T, G, K, C, H, J, W. Zgadłam? Nie.
Zgadłaś! Gratulacje! Kora Golluma, osiem pytań. Jakie mamy teraz święta?
Wielkanoc.
Kiedy jest Dzień Dziecka?
pierwszego czerwca.
Przeciwieństwo słowa piękny.
Czyli brzydki.
Jak po angielsku brzmi kocham cię?
I love you.
Jak, raz, jak nazywa się gra, w którą teraz gramy?
Yy, groźny las.
Ile miesięcy ma rok?
dwanaście.
Czy róże mają kolce?
Oczywiście, że tak.
I czy zostawiłeś łapkę w górę?
Yeah! Zostawiłam łapkę w górę. Matma to podstawa. Dodawanie i odejmowanie. Proszę podaj mi wynik sto sześćdziesiąt plus osiemdziesiąt.
dwieście czterdzieści.
Świetnie. Matma to podstawa. Proszę o wynik sześć razy sześć.
trzydzieści sześć?
Dobrze. Kolejny raz matma to podstawa. osiemdziesiąt jeden minus dziewięć to?
siedemdziesiąt dwa.
Brawo. Zaczarowana studnia. No to teraz lecimy. pięć pytań z tabliczki mnożenia i pięć razy ortografia. Wynik pięć razy dziewięć,
czterdzieści pięć.
sześć razy siedem,
czterdzieści dwa.
trzy razy pięć,
piętnaście.
siedem razy cztery,
dwadzieścia osiem.
siedem razy siedem.
czterdzieści dziewięć.
No i teraz ortografia. Jak piszemy słowo książka?
Rzecz z kropką i z i.
Jak piszemy słowo mrówka?
Mrówka uzamknięte.
Jak piszemy słowo orzech?
R Z i C H.
Jak piszemy słowo mucha?
Mucha C H.
A jak napise-, napiszemy słowo rowerzysta?
Rowerzysta R Z.
Świetnie! Niebieska łódka. Wymień pięć wyrazów kończących się na aż.
Malarz, piekarz, art, malekarz, piłkarz i kucharz.
Dobra.
Lubimy grać w tą grę. To fajna zabawa. Zachęcam do wymyślenia własnej planszówki. Dziękuję za oglądanie. Proszę w łapkę w górę, subskrypcję, mój kanał Varian Kreatywnie i pozdrawiam.